Witam Państwa. Po pobraniu mojego kursu będą mieć Państwo folder pod nazwą pliki. W tym folderze będą wszystkie potrzebne pliki do budowy naszej strony z systemem rezerwacji hotelowych. Pierwszy plik, który nas interesuje, to jest plik Joomla 3.2.2. Ten plik musimy wgrać na nasz serwer do katalogu public.html. Ja wykonam to za pomocą takiego panelu mojego serwera, Control Panel. Państwo mogą to wykonać za pomocą klienta FTP, na przykład FileZilla. A więc klikamy Upload, przeglądaj i wybieramy Joomla 2.2. Oczywiście jak wyjdzie Joomla 3.5 czy 3.3, będzie w tym folderze Joomla najnowsza. Oczywiście Joomla bardzo łatwo można będzie zaktualizować za pomocą jednego kliknięcia. Jak tutaj widzimy, plik jest właśnie wysyłany. Po chwili plik mamy już załadowany. Możemy zamknąć to okno lub kliknąć tutaj wróć do naszego katalogu. Wypakowujemy plik, klikając na nim i klikając przycisk Extract. Proszę pamiętać, że to wszystko wykonuję w panelu Control Panel. Nie wszystkie panele mają takie funkcje serwera. Na przykład Direct Admin będzie miał to troszeczkę inaczej rozwiązane, ale też jest możliwość wypakowania tego na serwerze. Odświeżamy widok i proszę bardzo, oto wypakowana Joomla. Teraz musimy ją zainstalować. Nie jest to trudne, wręcz powiedziałbym bardzo łatwe. W pasku przeglądarki wpisujemy adres naszej strony i pojawia nam się takie okno. Jeżeli serwer spełnia wymagania Joomla, to od razu zobaczymy właśnie to okno instalatora. Jeżeli nie, to pokaże nam się okno, w którym na czerwono będziemy mieli zaznaczone opcje, które musimy poprawić. My mamy z serwerem wszystko w porządku, więc uzupełnijmy poszczególne pola. Nazwa witryny to jest nazwa naszej strony. Ja to nazywam system rezerwacji. Opis witryny to jest opis naszej strony dla przeglądarek internetowych. Powinien zawierać około 170 znaków. E-mail administratora to jest nasz e-mail.
Nazwa administratora, czyli login głównego administratora do naszej witryny, hasło, wiadomo i powtórz hasło też wiadomo. Klikamy dalej i tutaj mamy prośbę o podanie danych do serwera baz danych. Nie będę tutaj pokazywał, jak zakładać bazę danych, jest o tym bardzo dużo poradników w internecie. A więc wpisujemy nazwę użytkownika, hasło i nazwę bazy danych. I klikamy przycisk dalej. Wgrywamy dane bez przykładowych danych, czyli nic nie wgramy zasadniczo. Tu mamy podsumowanie konfiguracji i rzeczy, które obsługuje nasz serwer. Klikamy instaluj. Chwilę się instalują dane. Teraz mamy kolejny krok, dodatkowy, instaluj języki. My z niego skorzystamy. Dodatkowy krok, instaluj język. Wybieramy język polski. Klikamy dalej. Ustawiamy język polski jako domyślny dla języka zaplecza i język witryny też domyślny tutaj. I klikamy dalej. Aha, przepraszam. I klikamy aktywna wielojęzyczność, jeżeli chcemy zbudować witrynę w dwóch językach, na przykład po polsku i po angielsku. Ja tutaj kliknę aktywna wielojęzyczność. Aktywny dodatek kod języka też zaznaczam na tak i klikamy dalej. Teraz usuń katalog instalacyjny i klikamy na zaplecze. Logujemy się danymi, które podaliśmy podczas procesu instalacji, czyli Jarek i hasło. Klikamy zaloguj i jesteśmy na naszej witrynie. Mamy zainstalowane dane pomocnicze w celu budowy witryny wielojęzycznej, w tym wypadku naszego systemu rezerwacji hotelowego. Informację, że wszystkie rozszerzenia, jakie Joomla jest aktualny. Jeżeli nie będzie aktualny, to to zaktualizujemy. Następnie instalujemy teraz wszystkie pozostałe rozszerzenia, a więc klikamy rozszerzenia, instalacje. Tutaj wybieramy przeglądaj i instalujemy tak. System pokazu slajdów. Następnie instalujemy system moduł szybkiego kontaktu. Przyda nam się to. Później instalujemy galerię. Następnie instalujemy szablon, albo ten czysty szablon, albo ten z moimi modyfikacjami, dotyczą one głównie loga. Ja tutaj wybiorę ten szablon z moją modyfikacją.
Szablon jest zainstalowany. I ostatnią rzecz, którą instalujemy, to rozszerzenie, które umożliwi nam dokonywanie rezerwacji. Otwórz, wczytaj, zainstaluj. Oczywiście rozszerzenie w oryginale jest po angielsku. Polonizacja jest mojego autorstwa. No i mamy taki komunikat, że wszystkie dodatki zostały zainstalowane poprawnie. Możemy w tym momencie zainstalować jeszcze pakiet języka polskiego, ale o tym w zupełnie innym miejscu naszego kursu. Teraz, proszę Państwa, zaktywujemy nasz szablon. Rozszerzenie, szablony. Klikamy na nasz szablon jako domyślny. Powinniśmy go jeszcze otworzyć i zamknąć. Teraz, proszę Państwa, możemy podejrzeć naszą witrynę, która wygląda mniej więcej w taki sposób. A więc zaczniemy od tego, by naszkicować wygląd naszego szablonu. Więc w następnym odcinku, proszę Państwa, pokażę, w jaki sposób dostosować ten szablon do naszych potrzeb. Pozdrawiam.